Siemaneczko, z tej strony SitekTurboX. Zapraszam was bardzo serdecznie na mój pierwszy odcinek. A w tym odcinku zagramy w Knights of Honor. Oczywiście zagramy, czy wybierzemy. Tu mamy, o, na mapie, właśnie tutaj mamy dużo. Byzant. Tu mamy tutaj trzy wieki. Weźmiemy oczywiście Byzant. Nagram na normalnej mapie, na, na, na normalnym poziomie. I tak, jesteśmy w jakimś Soul. Ale my pójdziemy do tutaj. Tchace. Tchace jakiś. Tutaj mamy problem, bo tutaj facet chce się z nami bić. Dobra, to już nie będzie nasz problem. No i tutaj sprawdzamy, kto chce się z nami bić, coś takiego. Tutaj gdzie jest nasze, tutaj gdzie jest Polska, takie różne te. O, Hiszpania. O. No tutaj jakiś list, coś takiego, tutaj religia. Tutaj religia. Dobra, to tutaj. Tutaj jest religia, Biza, Byzant. Tu katolicki prawdopodobnie. Tutaj zamki. Tylko ja mam taki dobry zamek i tutaj też Roma. Roma i Aleksandria. Tutaj mamy co mam w posiadaniu. Czy jakieś ryby, jakieś polany, góry, takie źródła mineralne, o, tak można powiedzieć. Tutaj mamy co jest zaopatrzone, nasze zamki są. Nie, nasze, nasze zamki, też inne zamki. Tutaj wojsko, kto, kto jakie ma wojsko. Na przykład my mamy tutaj też takie fajne wojsko. Tutaj każdy ma wieśniaków. My mamy tutaj łucznicy mamy i tak tutaj. Taki dobry to kto to mało osób mają takie dobre. Ale my to za powiększymy. Wybudujemy tutaj. Tego weźmiemy na szpiega, no, króla. Tutaj tego weźmiemy na za pieniądze nie robił w burdelu.
O kurwa, jest problem. Chce się z nami napierdalać. Tutaj to się chce się z nami napierdalać. To jest nasza wina. O, tu, to, to się chce z nami napierdalać. Mhm, takie bliższe, takie. To to odda oddaliśmy. To, to też chce się z nami napierdalać. To coś tutaj. To, to, to oddaliśmy. No ale sobie damy spokój z walkami, jak na razie. Nie tylko chodzi o rozbudowanie naszego państwa. To nie ma żadnego. Rozbudowanie naszego państwa. Tu jakieś już walki są. Oleju, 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 oleju. Kurwa, to ten nasz zaatakował. No my zrobimy taki cyk, cyk, cyk. Tego damy do... Prawdopodobnie gdzie on lądował? Tutaj. To nic. Tu. Dobra, tutaj mamy zamek zaatakował, to to szczegół. Tutaj. Jeśli słyszycie tutaj, jak rozmawiają moi rodzice, to tam ciocia przyjechała z Torunia. Bo ogólnie mieszkam na wsi. To przepraszam was. Tam. No, w styczniu wyjeżdżam. Znaczy na początku stycznia. No, powiedzmy, że czwartego stycznia, a w piątego wracam. To przepraszam was za to. Nie, tutaj zostaniemy za to. To nie wiem, kiedy to wstawię. Przed czy po wyjeździe. Jak przed, to może dziś albo jutro. A jak po, to jak wrócę w, po piątek. Albo w sobotę, albo w niedzielę bym wrócił. Już wyjeżdżam do armię. Tutaj wpiś jeden tutaj. To tych trzeba będzie trzeba czterech, pięciu usuniemy. I teraz hop z tych schodziku. Mm. Jeszcze raz hops, hops. Trzech. Raz, dwa, trzy. Hops. Hops. Teraz tylko tego. I teraz możemy tutaj mogę tak, teraz tych albo tych. Mm.
Coś na fejsie mi przyszło. Dobra, do szczegółu. No, Telegramu. Nie wiem, czy atakować teraz, czy później. Mhm. No to przepraszam was, jeśli to słyszycie. Co teraz ja słyszę tutaj. Nie gadają głośno. Przepraszam was za to. Polska. Widzę, że się... Kurwa, ale Polski nie chcę. Nie lubi mnie coś. I bazę. Tu Portico. Tak zwana Roma. Jebać fubu. Spróbuję ruszyć na ten zamek tutaj. No, dobra. O kurwa. Chodź tu. No sprawdzam tylko, ile odcinek trwa. A ile, ile trwasz? Ile trwasz? Już osiem minut to dobra. osiem minut, jakieś, jakieś dwadzieścia dojedziemy albo piętnaście i kończę. Uzupełnimy sobie. No właśnie głupi jestem teraz. Powinienem już ulepszać. Ulepszać zamki. Pszenicę. Tutaj dodamy. O, tutaj to w ogóle nic nie ma, kurwa. To tutaj zrobimy pszenicę. To to i będą tych będą dobrze. Mhm. Mhm. Jebać fubu. No i teraz zaatakuję tych.
Kurwa, chyba się nie skapłem prawej. Mogę zrobić tych islamistów. Ten prawdopodobieństwo, że ma nic. Tak myślałem. Ten też nie ma nic. No, rum. Rum. Idziemy do Ruma. Jak każdy. Kurwa, powinien nam zaatakować tutaj, ale nie. Dobrze. Tak, mapka, gdzie tu jest wojsko? Dobra, tutaj. Nie, zaatakujemy tutaj. Tego. Później ma dzielna kompania. I pierwszy atak na... Kurwa, jak nie mają? Na jakiś Fatims. Jakiś Fatims. On ma plus dziesięć obrony, tarczy, ale ma lepsze wojsko. Przeważam w tym. A tutaj osiem tysięcy można wydać. Ojej. I wyjdzie tutaj, idzie do nas. Jakiś zwolf, zwolf, tak zwany. Tak zwany zwolf. Mhm. Akceptujemy. I teraz idziemy na tą większą bazę. O kurwa. No to no, no chodź tu, chodź kurwa. Dobra. Tak, tutaj mamy w, w zatrzasku. Widzisz, tak, ci są już wkurwieni na maksa. Czerwone kresty są. Ho, ho, ho. Sing. Dobra, dobra, czekamy.
I już mamy najlepszy zameczek. Ten, ten już nam nikt nie podskoczy. A więc tutaj teraz robimy taki myk, że hops. Hopsniemy tutaj. O, że ziewam, przepraszam, że ziewam. Tutaj nic. Jebać fugu. To niedawno zacząłem tutaj. Pszenicę, tutaj też niedawno zacząłem. Tak, tutaj, tak, tutaj, to. Ten zbudujemy, dobra, tak zbudujemy. O, i do mnie jeszcze koleżanka dzwoni. Wyślę jej, napiszę jej, że nagrywam. Kurwa, albo nie. Dobra, chuj, nie dzwonię. Nie wiem, to muszę do mnie. No, halo. Halo, słuchasz mnie?
Halo.
No, halo. Co tam powiecie?
Co robisz? Co robisz?
Ja nagrywam teraz na YouTube.
A, ta. Już mówiłam, czy nagrywa.
No.
Jak się nazywa? Jak się nazywasz?
Co?
Ej, Macia się pyta, jak się nazywasz?
Co jest? SitekTurboX.
Że... No, ale chodzi o to, że czy wstawiasz, jak nagrywasz, nie? To czy na YouTube wstawiasz i bo on chce cię obejrzeć.
No. A to ja teraz jeszcze nie wstawię.
No.
Najpierw muszę zrobić, teraz w trakcie nagrywania jestem, to wiesz. Tutaj akurat pozdrawiam Paulę i Martynę. To mogę dokończyć nagrywanie?
No dobra.
Dobra, to teraz nam nie będą przeszkadzać, bo nagrywam. To lecimy dalej.
Tutaj akceptujemy. To jest dobra. Nie wiem na jaki. Dobra, zaatakujemy tutaj. Zapisywanie. A zobaczę tylko, jak odcinek długo jest. szesnaście minut. Jak odcinek tutaj długo jest. Jak odcinek tutaj długo jest. Widziałem szesnaście minut. szesnaście minut. No sorry, tak cicho gadam, ale nie kuźwa. Zmęczony trochę jestem. No kurwa, widzę, że ten nasz zaraz nas zaatakują, widzę. Holują. Dobra. Ten tutaj zaatakuje to ostatnie. I kończą. Jeśli ci się... O kurwa, to jeszcze. Odlują, przegram. No sto procent przegram. Dobra, przegrałem. Dobra, tym trzeba uciekać. Spierdalaj, Zenio, spierdalaj. Kurwa, no nie, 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 nie. Tak, jakbym wziął tak, to bym kurwa wojsko stracił. Nie wojsko, tylko zamek. Kurwa, spierdalaj, Enio. Spierdalaj, kurwa. Tylko tutaj. Mam nadzieję, że mi mojego własnego tego zabili. A Niemcy chyba się ze mną pokłóciły. I teraz mam z Niemcami, tak, wiedziałem. Powiem tak, o kurwa. No chuj, tutaj, tak. Kurwa, tu miałem jednego wojsko, kurwa. Pierdolę. Powiem tak. Co zapiszę? Mm, save. O, y. Powiem tak, jeśli ci się... No, tutaj widzimy, o, jeszcze statek to mieliśmy. Tutaj, kto ma więcej ziemi, szesnaście. Walczyłem. Pieniędzy mało, akurat. Takie te. Dobra, powiem tak. Jeśli ci się podobał, to daj łapkę w górę i zobaczę wtedy, czy się opłaca, jak będzie dużo lajków. Jak nie, to co innego może będę nagrywał.
To powiem tak, tyle. Siema, na razie. Zostaw łapkę w górę, jak chcesz. Siema.